Witam serdecznie. Co miesiąc pojawia się raport, który jest jak, no, jak badanie pulsu dla światowych zapasów żywności. Mowa oczywiście o raporcie WASDE. W tej analizie przyjrzymy się danym z listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, żeby zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się na światowych rynkach rolnych. Główny motyw, który wyłania się z tych wszystkich danych, to coś w rodzaju globalnego przeciągania liny. Z jednej strony mamy siły obfitości, które pchają ceny w dół, a z drugiej siłę niedoboru, które ciągną je w górę. Zobaczmy, która strona ma w tej chwili przewagę w kluczowych sektorach. No dobrze, to zanurzmy się w temat. Zaczynamy od tej strony liny, która ciągnie w kierunku obfitości. Skupimy się na towarach, gdzie podaż rośnie, a ceny, cóż, czują tę presję. siedem przecinek cztery miliona ton, dokładnie o tyle mają wzrosnąć światowe zapasy pszenicy. Żeby dać trochę perspektywy, to jest naprawdę gigantyczna ilość. To sygnał dużej zmiany na rynku i oczywiście ogromnej presji na ceny, którą odczują konsumenci na całym świecie. A co w tym jest najciekawszego? To nie jest jakiś tam jednorazowy skok. To pierwszy taki wzrost od kilku lat, od sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Mamy więc do czynienia z odwróceniem trendu. Produkcja rośnie u największych graczy, takich jak Stany Zjednoczone, Rosja czy Australia. I tutaj widać to czarno na białym. Rosnąca podaż na świecie przekłada się bezpośrednio na ceny. Po prostu więcej towaru na rynku oznacza, że jest on tańszy. Średnia cena w U S A spada, co idealnie odzwierciedla tę globalną sytuację. Dobrze, ale pszenica to nie jedyny bohater tej historii o obfitości. Przejdźmy do bawełny, bo tu sytuacja jest bardzo podobna. Rynek jest wręcz zalewany podażą. Prawie dwadzieścia procent. Taki jest prognozowany skok tak zwanych zapasów końcowych bawełny w Stanach Zjednoczonych. Chodzi o to, co zostaje w magazynach po sezonie. Taka liczba to nie jest zwykła statystyka. To jest bardzo mocny sygnał, że na rynku panuje nadpodaż. No dobrze, ale skąd ta nadwyżka? Ano stąd, że produkcja rośnie w kluczowych miejscach, w Stanach, w Chinach i w Brazylii. To zjawisko globalne, które pompuje światowe zapasy i, co całkiem naturalne, spycha ceny w dół. Okej, a teraz czas na gwałtowną zmianę kierunku. Przenosimy się na drugą stronę naszej liny. Zobaczmy, gdzie sytuacja jest odwrotna, gdzie rynki się zacieśniają, a niedobór staje się realnym problemem. Tu mamy dwa bardzo ciekawe przykłady. Z jednej strony soja, zapasy spadają, bo zbiory są po prostu mniejsze, ale z drugiej strony jest ryż. Tutaj zapasy też maleją, ale nie przez słabe zbiory, tylko przez rekordową konsumpcję. Efekt ten sam, mniej towaru, ale przyczyny zupełnie inne. Skupmy się na chwilę na soi. Ten cytat z raportu w zasadzie mówi wszystko. Niższa produkcja i topniejące zapasy na całym świecie tworzą ogromną presję na wzrost cen. To prosta matematyka. Co jest główną przyczyną? W U S A to przede wszystkim niższe plony, ale też rosnąca konkurencja z Ameryki Południowej. A skutek? Oczywiście wzrost cen. Raport prognozuje, że średnia cena w Stanach podskoczy do dziesięciu i pół dolara za buszel.
Oczywiście, globalny system rzadko kiedy jest czarno-biały. Nie wszystkie rynki da się tak łatwo wsadzić do szufladki obfitość albo napięcie. Jest też sporo skomplikowanego terenu pośrodku. Kukurydza to jest idealny przykład takiej niejednoznacznej sytuacji. W Stanach Zjednoczonych podaż jest duża, eksport idzie pełną parą, co powinno uspokajać rynek. Ale globalnie zapasy delikatnie spadają i to tworzy pewne napięcie i sprawia, że obraz jest daleki od klarownego. A jeśli komuś wydawało się, że kukurydza jest skomplikowana, to niech spojrzy na sektor mięsny. Tu dopiero mamy mieszane sygnały. Ta tabela pokazuje prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Zobaczmy. Produkcja wołowiny ma spaść i ceny też. Proste. Ale wieprzowina, tu produkcja też spada, ale ceny, co ciekawe, mają rosnąć. A na koniec drób, czyli brojlery. Produkcja w górę, co oczywiście tworzy presję na spadek cen. Widać wyraźnie, że każdy z tych rynków żyje własnym, skomplikowanym życiem. No dobrze, czas zebrać to wszystko w całość i spojrzeć z szerszej perspektywy. Co to całe przeciąganie liny, te wszystkie konkurujące siły rynkowe oznaczają dla nas, konsumentów, i dla całej globalnej gospodarki? I to jest właśnie sedno tego listopadowego raportu. Mamy tu jasne podsumowanie tego, co najważniejsze i idealnie pasuje to do naszej metafory przeciągania liny. Obfitość z jednej strony, presja niedoboru z drugiej i cała ta skomplikowana sytuacja pośrodku. I na koniec zostajemy z pytaniem, które naprawdę daje do myślenia. Która z tych potężnych sił, obfitość czy niedobór, ostatecznie przeważy? Która z nich ukształtuje globalne ceny żywności w najbliższych miesiącach? Odpowiedź na to pytanie będzie absolutnie kluczowa dla całej światowej gospodarki.